Zastawa miała być jedna, ale jak widać, ten samochód do dziś ma naprawdę mnóstwo fanów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cześć! Hej! Cześć, cześć, cześć. Dzień dobry wszystkim. Widzę, że Zastawa jest wiecznie żywa, że ten samochód zaskarbił sobie waszą sympatię, bo cały czas nimi jeździcie, cały czas działają i jak widzę, są naprawdę pięknie dopieszczone.
Staramy się jak najbardziej, tak? <laughs>
Zastawa 1100 była niezwykle ważnym samochodem praktycznie dla wszystkich Polaków, bo to właśnie Polska była jednym z największych klientów jugosłowiańskiej fabryki. Potrafiło się sprzedać nawet 6000 tych samochodów rocznie. Poza tym zastawy eksportowane były m.in. do Finlandii, Grecji, Holandii, Belgii czy RFN. Tak naprawdę Zastawa była oczywiście konstrukcją nie jugosłowiańską, tylko Fiata 128.
Tak, dokładnie.
Fiat zrobił wtedy niesamowitą furorę 128, kiedy się pojawił, no bo w 70 bodajże roku, tak?
W 70 był samochodem roku, w 69 był wdrożony do produkcji.
Dlaczego ten samochód Fiat 128 był samochodem roku? Co miał takiego wyjątkowego?
To był pierwszy przednionapędowy Fiat, który miał silnik umieszczony poprzecznie i to jeszcze, żeby było fajniej, był umieszczony skośnie.
Mhm. A podniesiecie od razu maskę w jakimś? <laughs> Trochę lepiej niż fabrycznie.
No troszkę tak. Zawsze to inaczej już wygląda.
<laughs> No, żałuję, że zastawy tak nie wychodziły seryjnie. Co jeszcze takiego rewolucyjnego było?
No generalnie no to jest silnik tak z wałkiem rozrządu umieszczonym w głowicy.
Mhm.
No, silnik 1100 podstawowy no, generował moc 55 koni. No,
55 koni to całkiem, całkiem jak na tamte realia.
jak na taką pojemność przede wszystkim i na tamte realia, tak, no auto jest no, naprawdę jest dosyć dynamiczne jak na owe czasy, no, w porównaniu do naszych polskich Fiatów, tak, no to odpychało się dużo fajniej.
Tak naprawdę Zastawa zrobiła świetny interes, bo zrobiła samochód, który był lepszy, bardziej użyteczny niż Fiat, bo Fiaty w wersji sedan miały mały w miarę bagażnik, a tu był klasyczny hatchback.
Tak, kuferek taki, a tutaj już jest... Tak, dokładnie.
Jak na tamte lata coś, no, co trafiało w modę w tamtych czasach.
Zgadza się, no to było pionierskie takie rozwiązanie. Myślę, że może Fiat się trochę bał tego rozwiązania.
Z drugiej strony zobacz, wszystkie kolejne modele Fiata, które się pojawiały, począwszy od Uno, Fiata 127 i tak dalej, i tak dalej, już miały dokładnie takie rozwiązanie.
Mhm. Zgadza się, zgadza się.
Twój egzemplarz jest w ogóle dosyć ciekawy, bo to egzemplarz trzydrzwiowy. Tego nie wyprodukowano dużo.
Tego nie wyprodukowano dużo, no to produkowano, montowano u nas też w FSO przez 2 lata zaledwie, od tam końca 80 roku, to jest 81 rocznik.
Mhm.
Ciekawostką też jest sprawa, że ten model był opracowywany w OBRSO.
W latach 70.
Czyli to był polski wkład.
Polski wkład, tak, ale fabryka Zastawy zamówiła po prostu taki projekt, żeby uzupełnić gamę modeli o model trzydrzwiowy.
Czyli z jednej strony możemy czuć się trochę autorami też tego projektu.
Zgadza się. W jakimś sensie na pewno.
Modernizacji.